Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest już dwunasty odcinek z gry Super Mario Galaxy. No i dzisiaj dokończymy sobie galaktykę duchową oraz przejdziemy następnego bossa. Czyli oczywiście klasycznie na początek list od księżniczki. No i ee, lecimy. Okej, pięć one-upów. No i słuchajcie, jestem w sumie ciekawy, co będzie tym razem bossem, bo w sumie już nie pamiętam. Dawno już nie grałem w Mario Galaxy, tak wiecie, yy, tak sam, nie nagrywając, ale po prostu tak sam dla siebie. Także w sumie dobrze, bo nie jest wszystko takie przewidywalne dla mnie. Jakby to było, gdybym ostatnio sobie na przykład grał. No dobrze, no to tak. Mamy Beware of the Bouldergeist. Strzeżcie Bouldergeista, czyli będzie to też jakiś coś związanego z duchem, no bo jest ten poltergeist, co nie? No to Bouldergeist, czyli jakiś kamienny. Tak można by wywnioskować. Okej. Czyli o nie, jest dużo nietoperzy niestety. O! Okej. Jak zwykle. Nietoperze nie są zbyt przyjazne dla nas, ale dobra. Wystarczy poczekać, aż zaatakują i... A, okej. Bo była gwiazdka, no dobra. No to... To wiele tłumaczy. O! No chodź tu, chodź tu. <laughs> A, mam cię, widzisz, co? Nie jest już taki cwany, co? Nie jest już taki cwany. O, mamy, zobaczcie, takie inne bu. I one chyba będą bombowe. Tak jest.
Czyli możemy ich użyć do rozwalenia tych statuetek. One są szybkie dosyć. O kurczę, no. Toad. No tu jestem, tu jestem. Okej, monetka. Tu są jeszcze skrzynie. Okej. O, o. Tylko żeby nie wybuchł tutaj przy mnie. Dobra. No chodź. I jest. Okej. No to jeszcze... Aha, czyli tam będzie przejście. No tak. O, czyli jak nic nie uderzy, to po prostu się tak rozkręca jeszcze bardziej. Okej. To w sumie spoko. No teraz taka wieża, tak jakby. Dobra, o, okej. Nie chciałem go nadepnąć, ale okej. Niech się obniży i dopiero wtedy, o. Ała! Co za pajok, no. Okej. O kurczę. Yy. Dobra. Się możemy naciągnąć. Ała! Okej, myślałem, że rozwalimy gumbę tą siłą odrzutu, ale jednak nie. W sensie od tego naciągnięcia. Yy. Dobra, sobie zabieramy jeszcze starbity. A jeszcze trochę zostało. Dobra. Tak będzie dobrze. No. Wystarczająco dobrze. I teraz tutaj. Okej. Starbity pozbierajmy wszystkie, no i lecimy. Wow, sto sześć już. Bardzo dużo. No są te bombowe buł znowu. O tak. I kolejny one up. Czyli chyba one się tylko raz pojawiały. Okej. Jest. A. Tego w sumie jeszcze nie zdobyłem. Dobra. I jest. Pulstary się odblokowały. Okej, tylko że muszę się tutaj wystrzelić. I teraz. Okej, trochę za daleko chociaż? Nie wiem, czy teraz...
Okej, nieważne. I teraz. Dobra. No nie! Kurde. Prawie spadłem w otchłań. Okej. A to co? Łana w środku. A, to się odbija. Okej. Ciekawe. Okej. No to łatwy one-up. Mamy dużo żyć na bossa. Także bez problemu. Okej. No to jest boss. Okej. O tak. I to jest... To jest dopiero banger. Dobra. I... Dobra. Uderzenie. O kurde, uwaga na te skały tutaj. Okej, czyli... Zagrodził nam trochę. O! Okej. Teraz trzeba go uderzyć. Dobra. Bu. I... Jest, dobra. Okej, ale... Druga faza. O, teraz sobie ręce dorobił. O kurczę, no. Okej. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Czyli co, dwa buł naraz możemy złapać? Możemy. O! Oj, to działa, patrzcie. Chwila. Ten buł może wybuchnąć? Mi się wydaje. O, jest złoty kamień. Dobra. Okej, czyli jak go w ciało uderzymy, to wtedy... Okej. Wtedy to już ma jakiś sens. Ale ręce też mu możemy uszkodzić trochę. O, uwaga, o! Okej, musimy się wydostać stąd. Okej. Ale wyburzył te kamienie. Dobra, dawaj kamienie. Kolejne, tylko że te takie powietrzne. Teraz i... Jest, dobra. Musimy kolejnego buł wziąć ze sobą, żeby go walnąć. Jest, dobra. Okej, ale dźwięki wydaje. Dobra. Nie no, łatwy boss. Za pierwszym razem bez odniesienia obrażeń nawet. Proszę bardzo. Ładnie.
Oczywiście nie w całym poziomie, ale podczas bossa. Także całkiem nieźle. Yeah. Dobrze, sto trzydzieści jeden starbitów. No to proszę, zapisz grę. No i lecimy. Ok, czyli Prankster Komety na razie nie ma. To wiecie co, ja wyjdę i zobaczę, czy jeszcze nie ma żadnej wiadomości, na przykład od Luigiego, czy coś takiego. A jak nie, no to już przejdziemy sobie bossa. I ewentualnie, jeśli będzie Prankster Kometa, no to ją również zrobimy. Ale nie no. Wszyscy są, więc chyba możemy się wziąć za bossa od razu. No to chodźmy. W ogóle patrzcie na to. O, trochę, trochę pomogło. Trochę szybciej się dostaliśmy na górę, chociaż kto wie. Okej. Biedne lumy. Dobra. Właśnie w Mario Galaxy Mario się tak przykleja bardziej do ściany, niż się z, jej, z niej ześlizguje. Akurat tu wam nie pokażę, ale tak po prostu jest. Okej. Nowa galaktyka. Bowser Junior's Airship Armada. Czyli znowu Bowser Junior. Okej. Wychodzi na to, że będzie na zmianę Bowser Junior i Bowser. W sumie ciekawe. Sinking the Airships. No dobra. Nazwa misji brzmi naprawdę zachęcająco. I tak wiecie. Ciekawie przede wszystkim. Okej, Starbity może gdzieś? Okej, pierwszy statek. Okej. O! To są te... ci przeciwnicy. Są ci zwykli i ci, co plują kamieniami. Właśnie możecie mi napisać, jak oni się nazywają, bo nie wiem. Oktumby chyba? Czy jakoś tak? W sensie te... Te niebieskie na pewno, ale te różowe już nie wiem. Ale też nie jestem pewny, czy oktumby. Tak gdzieś słyszałem, ale mogę być totalnie w błędzie.
Także jeśli coś, jeśli jestem w błędzie, to poprawcie mnie, proszę. O, uwaga, to są laserowe. Kamek. Albo Magikoopa. Nie, to jest Magikoopa raczej. Magikoopa jest właśnie e, takim... Dobra, nie będę już po to szedł, nie ma sensu. Magikoopa jest bardziej takim zwykłym przeciwnikiem, a Kamek jest e, tym pomocnikiem Bowsera. Także to był raczej zwykły Magikoopa. Kapitan Toad w ogóle tutaj jest, zobaczcie. Wigglery! O nie, nie nienawidzę zabijać Wigglerów. Ten się aż wkurzył. Ale dobra. Dla Starbitów trzeba niestety. Okej, czyli tu możemy sobie ułatwić walkę z bossem, kupując od tej Lumy różne rzeczy. Ale my oczywiście tego nie będziemy robić, ponieważ damy sobie radę bez tego. No i tu mamy tego jeszcze żuczka, co możemy tutaj tak sobie namierzającym ground poundem rozwalić. O. Teraz przestawiamy stateczek. Okej. Pająk. Czyli możemy kucnąć i wtedy nic nam się nie stanie. Ała! Okej. Magikoopa. Dobra. Trudno jest czasami skoordynować yy, ruchy kursorem i Mariem, więc rozumiecie na pewno. Okej, Bowser Junior <laughs> Po prostu, ty się po prostu nie poddajesz. W porządku, zatem wy... obstawiam, że ja muszę cię załatwić sam. Tak bardzo chcesz dostać tą wielką gwiazdę? Będziesz musiał ją odebrać ode mnie. Okej. Albo zabrać mi. No to w takim razie... O! Yy. Okej, to się nie wydarzyło. Okej. A nie, no kurde. Dobra, lepiej z góry. O! Bowser Junior oberwał. A, czyli on też Bullet Bill wysyła na nas.
A, Mario, dlaczego musisz wstawać akurat jak podnosisz tą muszelkę, no? Okej. Chyba że muszę w Bowsera Juniora trafić, a nie w jego statek. I on teraz na pewno oberwał. Kurde, krzywo trochę. Magic Koopa. A, akurat za, za burtę, no. Chciałem monetkę dostać. Okej. Dobra. Okej. Teraz się dopiero wkurzył. Okej. I teraz. Jest. Dobra, jeszcze. No, no naprawdę. Od kupy trupy. Nie, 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 nie. Okej. Rozwaliły Magic Koopa te Bullet Bille. Bullet Bille. O! Nie! Naprawdę, no nie zdobyłem tej monetki. No kurczę, no dobra. Ale są Wigglery jeszcze raz, więc więcej Starbitów. Także nie jest aż tak źle. Okej, od dołu tylko trzeba. Można ten blok. Okej. Ale przynajmniej będziemy mieli trochę więcej Starbitów na koncie. Ajajaj. Jest, dobra. No to jeszcze raz w takim razie. Sobie możemy kucnąć. Pajączka rozwalić. A raczej przewrócić. Tutaj też. Okej. Magic Koopa. O tak. A dobra, już zostawię go. Dam mu żyć. Okej, Bowser Junior, wróciłem po ciebie. I tym razem już wiem, co mówisz, więc e, nie będę jeszcze raz tłumaczył. Dobra, teraz już robimy bez obrażeń. Mam nadzieję. Postaram się przynajmniej. Okej, czyli jak są te bullet bille, to wystarczy po prostu przeskoczyć i, i tyle. Bowser Junior. Okej. Oberwał znowu. I jeszcze raz. Aj, no dobra. Krzywo rzuciłem trochę. Ała! Nie, nie gin, nie gin, proszę.
Okej. O, tu są w ogóle monetki jeszcze i one up. I tu są z tyłu monetki? Okej, to dobrze wiedzieć. Przydadzą mi się na później. O kurde, ale, ale fajny skok. Dobra. Dobra, druga faza. Bowser Junior się wkurzył. I skok w midair, midair jump. Okej. Okej, patrzcie na to. Okej, nie wyszedł midair jump, niestety. O! Okej, to był trochę midair jump, ale dobra. Monetkę sobie zabierzemy stąd. Aj, o nie! Okej, żyjemy. Totalny chaos, ale żyjemy. Dobra. No nie, naprawdę. Dobra. Magikoopa został załatwiony. Więc na szczęście nie będzie już nam przeszkadzał. Aj, prawie, prawie. No nie, no. Bullet Bille, dobra, chociaż żeby... Ech. No nie, leci ich więcej. Tylko nie Bullet Bille. Nie wiem za bardzo, jak ich uniknąć. Po prostu chyba muszę biegać i tyle. I one wybuchną same z siebie. Chyba, po czasie. No naprawdę, nie no, kurde. Nawet nie jest trudny boss. Dobra, a co w tych kartonach się znajduje? No! <laughs> Naprawdę. Okej, mamy full życia znowu. Więc możemy Bowsera Juniora teraz rozwalić. Dobra. Dobra, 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 dobra. Okej, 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 okej. No! Mario, rzucaj prosto, a nie krzywo. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Okej. No, jedną monetkę za dużo wziąłem. Okej. No to jeszcze raz. Dobra. A, to wystarczyło? <laughs> Uciekł. To wystarczyło, jak widać. Jest. Wielka gwiazda. Okej. No to będziemy mieli dostęp do nowego domu w takim razie.
Jestem ciekawy, co to będzie, ale najpierw jeszcze oczywiście sobie tą Prankster Kometę tam zobaczymy, jeśli będzie. Ok, czyli fioletowa droga. No jest. Faktycznie. Okej. I galaktyka ukończona od razu. Fajnie. dwa tysiące starbitów. Nowa galaktyka odkryta. <laughs> Od razu wszystkie. I jest Prankster Kometa. Od razu wszystkie galaktyki odkryłem. Dzięki tobie i twoim przyjaciołom wszystkie domy na niższym poziomie znowu działają. Kiedy pokój z silnikiem zostanie, e, dostanie z powrotem moc, całe obserwatorium będzie działać. Potem obserwatorium Komet będzie latać jak statek kosmiczny jeszcze raz. I ty będziesz mógł wreszcie polecieć do specjalnej, do centrum wszechświata. No to dobrze. W takim razie zapowiada się to ciekawie, tylko że jeszcze jedna Prankster Kometa w kuchni i może jeszcze nowy rozdział do książki się doda. Czyli to jest, słuchajcie, sypialnia. Nie wiem, czy tam był gdzieś napis, ale właśnie sobie przypomniałem, że to jest sypialnia. Poza tym też tak trochę wygląda, więc już nie trzeba się za bardzo zastanawiać, żeby się domyślić, co to takiego jest. Okej. Daredevil Comet, czyli będziemy mieli jedno życie. Jestem ciekawy, czy właśnie tu będzie ten boss, z którym walczyliśmy. Raczej tak. Okej. Tak, Bouldergeist Daredevil Run. No to... Zobaczymy, zobaczymy jak nam pójdzie. Mamy dużo żyć, więc w razie co możemy kilka razy zginąć. O nie, jedno życie tylko, dobra. szesnaście żyć dokładnie. Okej. Bouldergeist. Okej. Trzeba się skupić. Okej. O, dwa naraz. I patrzcie, od razu Bu dostajemy. O! Dobra. Idealnie. Dobra. Dawaj tego Bu tutaj. I jest. Okej. Szybko poszła pierwsza faza. Dobra, teraz druga.
Gdzie sobie łapska kamienne dorobił. Okej. On mi trochę przypomina tego bossa z Super Mario Odyssey, wiecie, tego lodowego, który też miał takie ręce i atakował nimi. O, dobra, dobra. Tym razem coś takiego. I... O! A nie, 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 nie. Okej. No, aj, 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 no trafił mnie tym kamieniem. Okej. No, tylko że musimy spróbować ponownie. No, ale już jesteśmy od razu praktycznie na arenie. Także okej. Dobra. Skipnąć nie możemy niestety tego, ale... No dobra. Już niech będzie. Ale przynajmniej jest banger, to, to nie musimy się martwić. Okej. Jeszcze jednego, jeszcze jednego, dawaj. Okej. I ostatni. Dobra. Nie no, pierwsza faza jest łatwiutka. To trzeba przyznać. Także z tym nie ma problemu, ale... Może być gorzej z drugą, ale... Najpierw jak przechodziłem tego bossa, to... Ładnie poszło. Nie ukrywam. Okej, kamienie, one up, dobra. Czyli trochę się zregenerowało, w sensie odnowiło, w sensie to wiecie, o co mi chodzi. Ajajajajaj, dobra, jest pięść. A gdzie jest Bu? No chyba został zniszczony przez tą pięść. Okej. O! Dobra, o właśnie, jak on te ręce podnosi. O, dobra, to jest moment, kiedy uderzamy. O kurde. Okej, ostrożnie, ostrożnie. Trzeba bardzo uważać na niego, dobra, o, dobra. Akurat możemy... O kurczę. Eee, gdzie on uderzy? Tutaj. Okej, akurat widać, gdzie te kamienie od dołu, w sensie te kolce uderzą, więc... Kurde, to mnie prawie uderzyło, więc przestraszyłem się lekko. Okej. W takim razie znowu. Jednego Bu tylko daję tym razem. Okej. Szybko, szybko. Jest, dobra. To jeszcze tylko jedno uderzenie. I będzie po nim. Jest, dobra. Okej, jestem w ogóle zaskoczony, że za drugim razem się udało. Myślałem, że ten boss będzie o wiele trudniejszy niż Bowser Junior, ale okazało się, że były podobnej trudności, ale pamiętam, że z tym bossem Daredevil Run miałem dosyć duży problem kiedyś i wiele razy musiałem powtarzać, ale tutaj za drugim razem się udało, więc naprawdę, naprawdę jestem zdziwiony i pozytywnie zaskoczony oczywiście. Okej, czyli nie mamy nowego rozdziału w książce na razie. Także co, zobaczymy sobie jeszcze, co jest na zewnątrz, może jakaś wiadomość od Luigi'ego czy coś. To też moglibyśmy sobie zrobić, ponieważ no kurczę, dzisiaj króciutki odcinek. Zobaczę nawet ile. A, prawie pół godziny, okej, no to w sumie standardowo, ale okej. No nie, wszyscy są. Okej. No to w takim razie co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. W następnym zajrzymy sobie do sypialni, a jednak jest napis, ok. No to do sypialni. I tam odkryjemy sobie pierwszą galaktykę. Będzie to raczej ta większa. Więc zobaczymy. Także co? Mm, jeśli ten odcinek wam się spodobał, no to proszę was o łapkę w górę i subskrypcję. No i spotkam się z wami w następnym odcinku na moim kanale. Cześć!